Dzięki kolejnej inwestycji w Uniejowie, tym razem o wartości 20 milionów złotych, Polska będzie szóstym krajem w Europie i jednym z nielicznych na świecie, gdzie wodę geotermalną wykorzystuje się do wytwarzania energii elektrycznej. W przedświąteczną niedzielę w geotermii Uniejów wmurowano uroczyście akt erekcyjny budowanej właśnie elektrowni hybrydowej, a trzeciemu odwiertowi wód geotermalnych w tym mieście nadano imię Bogumił.
To jest inwestycja trudna dla nas pod wieloma względami. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało. Ja się cieszę, że jest realizowana i że będziemy wodę coraz bardziej oszczędzać, bo woda zasługuje na to, żebyśmy ją bardzo racjonalnie gospodarowali, żeby w przyszłości ją wykorzystywać nie tylko do ogrzewania, nie tylko do lecznictwa, ale do przetworów, do kosmetyków. Mam nadzieję, że niedługo te wszystkie przedsięwzięcia będą się realizowały i ta wizja silnej gminy Uniejów opartej na wodach termalnych spełni się właśnie i świętej pamięci Stanisława, i nas wszystkich. I kolejny, już trzeci jakby tutaj ten bardzo ważny element dzisiejszej uroczystości to nadanie imienia Bogumiła. Jest takie jedno miejsce, myślę, w Polsce, gdzie są relikwie świętego Bogumiła. Ksiądz dziekan jest strażnikiem relikwii i takiego miejsca drugiego w Polsce nie ma, gdzie człowiek, w którego imieniu jest zawarte miły Bogu, jest właśnie patronem miasta, jest właśnie w Uniejowie. A woda, która płynie z tego odwiertu, jeżeli będzie nosiła imię Bogumiła, czyli miła Bogu, no to cóż może być piękniejszego? Nie tylko będzie leczyć, grzać, ale będzie po prostu radością dla nas wszystkich.
Uniejowskie wody termalne, wykorzystywane już od kilkunastu lat do ogrzewania instytucji publicznych i większości domów w mieście, nie są zbyt gorące, mają niespełna 70 stopni ciepła. Żeby uruchomić turbiny parowe elektrociepłowni, woda musi mieć przynajmniej 98 stopni. Dlatego trzeba ją będzie dogrzewać gazem ziemnym.
Mam nadzieję, że przede wszystkim będziemy jakoś bardziej w przyszłości niezależni, jeżeli chodzi o ceny ruchowe na rynku energii elektrycznej i ciepła, tak, bo to mamy dwa czynniki. Po drugie, oszczędzamy przede wszystkim też wodę po to, żeby ją wykorzystywać do innych celów i uzyskujemy wyższe parametry ciepła.
Dzięki elektrowni o mocy 2,4 MW sprawniejsze będzie ogrzewanie miasta, bowiem elektrociepłownia, w skład której wejdzie elektrownia hybrydowa według pomysłu naukowców z Politechniki Łódzkiej, będzie podawać ciepło o znacznie wyższych parametrach.
Jednak dogrzewanie wody geotermalnej odbywać się będzie na razie przy pomocy gazu. Wtedy, czyli w czerwcu przyszłego roku, popłynie pierwszy prąd z elektrowni hybrydowej w Uniejowie.
Przy tych generatorach akurat tylko gaz ziemny, natomiast oprócz tego wykorzystujemy również wodę geotermalną i zrębki drzewne do ogrzewania miasta i obiektów rekreacyjnych po drugiej stronie rzeki Warty.
Podczas uroczystości wmurowania aktu erekcyjnego poświęcono budowaną od kilku miesięcy elektrownię, odczytano i wmurowano akt erekcyjny, który podpisali przedstawiciele władz wojewódzkich oraz powiatu poddębickiego, miasta i gminy Uniejów, a także sołtysi i strażacy ochotnicy z uniejowskich wiosek.
Ten pierwszy okres programowania pokazał, że każda złotówka zainwestowana w Uniejowie inwestowana jest skutecznie i w taki sposób, że możemy się chwalić tym, tak? Przyjeżdżają tutaj delegacje z całej Europy i mówimy, proszę bardzo, ten Uniejów został tak naprawdę zbudowany. Więc myślę, że to jest kolejny kamyczek do tego ogródka Uniejowa i burmistrza Kaczmarka.
Nie tylko mieszkańcy Uniejowa wierzą, że elektrownia hybrydowa przyniesie same korzyści.
Liczymy na to, że będziemy mieli prąd tańszy, bo jesteśmy w pobliżu tu mieszkańcy Uniejowa. No i jak wszystkie inwestycje budowane pomagają i na naszą korzyść. To wszystko idzie dla nie tylko mieszkańców Uniejowa, ale i okolicy województwa.
Żeby tak bardziej optymistycznie.
Burmistrzowi Kaczmarkowi już marzy się kolejny czwarty odwiert na głębokość 2800 metrów, z którego można by czerpać wodę o temperaturze nawet powyżej 100 stopni.
Jeżeli chodzi o
I pewnie kiedyś takowy zostanie wykonany.
Myślę, że jako jedno z niewielu uzdrowisk możemy z czystym sumieniem pobierać opłatę uzdrowiskową a propos tych ostatnich <laughs> artykułów, bo tak czystego powietrza jak w Uniejowie to nie ma nigdzie w Polsce.
Tylko z energii odnawialnej.
Wszystko z energii odnawialnej.
Tymczasem trzeciemu odwiertowi wód geotermalnych w Uniejowie nadano imię Bogumił, bowiem w miejscowej kolegiacie pochowany jest błogosławiony biskup gnieźnieński Bogumił, który pod koniec XII wieku osiadł w Dobrawie pod Uniejowem i tam zmarł.